Siemandero, z tej strony AutoTyp. Dziś o następnym dniu eliminacji do Euro 2020. Mecze, które będę omawiał, odbywają się w piątek 6 września. Chciałbym zacząć od reprezentacji narodowej, bo jedzie ona na Słowenię po następne 3 punkty. Jeżeli chodzi o bukmacherów, to zdecydowanym faworytem jest tutaj reprezentacja Polski. Aczkolwiek kurs, jaki ustawili na jej wygraną, każe się zastanawiać, jest to kurs ponad 2 zł, każe się zastanawiać, czy czasami nie będzie tutaj jakiejś niespodzianki. I tak sobie myślę, no, że polska reprezentacja nieraz nas zaskoczyła i pozytywnie, ale również i negatywnie, na tyle, że jest aż tak nieprzewidywalna, że chyba nie będę ryzykował tutaj jej bezpośredniego zwycięstwa. Zagram natomiast to, że w tym meczu padnie mało bramek. Minus 2,5. Dlaczego tak sądzę? Przede wszystkim dlatego, że będziemy grali jednym napastnikiem. No oczywiście Lewandowskim, tak? Co nie jest złe wcale, patrząc na jego formę do tej pory, na początku sezonu, ale to jest jeden napastnik, to jest jeden Lewandowski, który jest liderem zespołu i jak to lider przyzwyczaił nas do tego nieraz, jak gra sam w ataku, to się cofa, rozbija ataki, rozdysponowuje piłkami w środku, rozgrywa w środku piłki. Czasami schodzi na skrzydła do pomóc pomocników bocznych. No, jest go wszędzie tak dużo, ale najmniej w polu karnym, tak? No, gra dla drużyny, trzeba się z tego cieszyć, jest prawdziwym liderem, kapitanem, ale ma wtedy mniej sytuacji, żeby bramkę strzelić. Inna sprawa wygląda, jeżeli gra z drugim napastnikiem, bo wtedy ten drugi napastnik się cofnie, tego tam ma więcej czasu, może podać, może zagrać w polu karnym, więcej się dzieje. Wtedy zazwyczaj strzeliliśmy więcej bramek. No ale teraz niestety Milik jest kontuzjowany, Piątek jest w fatalnej formie, Kownacki raczej poczekać musi jeszcze trochę, także został nam sam Lewandowski. No to nie jest nic złego, tak jak powiedziałem wcześniej, bo nieraz polska reprezentacja tak grała, wygrywała mecze, ale tych bramek dużo nie strzelała. Także w tym upatruję szansę dla mojej propozycji. Oprócz tego oczywiście jeszcze obrona Słowenii, która na tyle dobrze się spisuje, że w tych eliminacjach chyba straciła tylko 3 bramki. To jest całkiem nieźły wynik. No i do tego przede wszystkim bramkarz Słowenii, Jan Oblak. Bramkarz, jeden z najlepszych na świecie, w pierwszej trójce moim zdaniem z Atletico Madryt. No wydaje mi się, że jest na tyle jakościowym, dobrym bramkarzem, że i z dobrą obroną, jaką jest obrona Słowenii, będzie nam ciężko strzelić jakieś bramki. Nie wspominam tutaj o drużynie Słowenii, ona raczej tych bramek strzelać też za dużo nam nie strzeli. Także 2,5, 2,5 minus, wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo logiczne zdarzenie. Jeżeli chodzi o następny mecz tego dnia, to jest to, szybko powiem, drużyna niemiecka gra z drużyną holenderską. Tutaj dla bukmacherów faworytem jest drużyna z Niemiec. Ja też tak uważam, tak będę stawiał. Jest to ponad 2 złote, czy tam oscyluje około 2 złote na domowe zwycięstwo naszych zachodnich sąsiadów, co jest bardzo dobrym kursem, na pewno wartym zaryzykowania, pomimo tego, że oczywiście drużyna holenderska jest też drużyną bardzo dobrą jakościowo, mogącą sprawić jakąś niespodziankę, tak? Czy po prostu wygrać mecz, nawet bez niespodzianki, zremisować, no to jest bardzo jakościowa, dobra drużyna, ale jednak kurs 2 złote na Niemców jest bardzo zachęcający. Ja na pewno będę na nich stawiał, tym bardziej, że pierwszy mecz w grupie właśnie z Holendrami wygrali u nich w Holandii 3-2, także ja liczę na powtórkę 2 złote, tak będę stawiał. Trzeci mecz to drużyna austriacka, która będzie grała z drużyną z Łotwy. No to jest mecz w naszej polskiej grupie. Austria na pewno będzie się starała wyjść na drugim miejscu zaraz za reprezentacją Polski, wyjść z grupy. Ma duże szanse na to, jest drużyną dobrą. A z drugiej strony Łotwa <laughs> to jest jednak najsłabsza drużyna w naszej grupie, co tylko się potwierdziło przez ostatni mecz chociażby, kiedy Słowacja aż 5-0, tak, to było 5-0, 5-0 pokonała drużynę Łotwy. Także i tutaj w tym meczu również Łotwa nic nie pokaże. Austria wygra i to wygra bardzo wysoko ten mecz, tak będę stawiał. Czwartym meczem, nad którym się zastanawiałem i który chyba postawię również, jest to mecz Szkocja-Rosja z bardzo wysokim kursem na zwycięstwo Rosji, bo aż 2,70. Można powiedzieć, że z zaskakującym kursem 2,70. Warty na pewno zaryzykowania, gdyż drużyna rosyjska wyżej jest w tabeli niż szkocka, raczej będzie celowała w to, żeby awansować. Na wyjeździe sobie, wydaje mi się, poradzi, no na pewno będzie chciała zdobyć punkty. Jakieś punkty, nie muszą to być 3 punkty, może być to 1 punkt. Dlatego, żeby nie ryzykować, będę tutaj stawiał na drużynę moim zdaniem lepszą, czyli na Rosję, ale z podpórką X. X do 2, to będzie około złoty 50. Wydaje mi się, że będzie to fajne uzupełnienie kuponu na ten dzień. To wszystko, jeżeli chodzi o moje typy. Jeżeli ten materiał coś Wam pomógł, tak, czy pomoże w analizach, jeżeli Wam się podobał, to dajcie suba, dajcie komentarz, dajcie lajka, na pewno będzie ich więcej i Bóg zapłać.